Roztōmili redaktorzy a redaktorki, przijechołech sam tukej do Wos ze Ojroparlamyntu i jeżech cołki furt. Teraz będę tłumaczył na język polski. Drodzy dziennikarze, przyjechałem tutaj z Parlamentu Europejskiego i jestem mocno podekscytowany, dlatego że przygotowaliśmy, przygotowałem rezolucję Parlamentu Europejskiego wzywającą polski parlament i polski rząd do uznania języka śląskiego za język. Ta rezolucja jest także wynikiem, po pierwsze, spotkania, które odbyło się w Parlamencie Europejskim dwudziestego stycznia tego roku w Strasburgu z, z udziałem przedstawicieli świata nauki, czyli pani profesor Małgorzaty Myśliwiec z Uniwersytetu Śląskiego, Szczepana Twardocha, znanego śląskiego pisarza, oraz profesora Adama Bodnara, rzecznika praw obywatelskich. Na tym spotkaniu rozmawialiśmy o Śląsku w Europie, o tym, że historia Śląska jest troszeczkę inna niż historia Polski. O tym mówiła pani profesor Małgorzata Myśliwiec. Szczepan Twardoch z kolei zabrał głos i mówił o śląskiej tożsamości, o tym, jak dochodził do swojej tożsamości i także o śląskiej kulturze. Natomiast pan profesor Adam Bodnar wskazał artykuł trzydziesty piąty Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej i mówił o tym, że mniejszość śląska także ma prawo do tego, żeby została w końcu uznana i ma prawo do tego, żeby język śląski został w końcu uznany za język regionalny. Stąd ta moja rezolucja Parlamentu Europejskiego. Obecnie trwa, że tak powiem, zbieranie szabli. Spotykam się z przedstawicielami wszystkich frakcji parlamentarnych w Parlamencie Europejskim. Zbieramy poparcie i wydaje mi się, że w okolicach dwóch miesięcy przyjadę do Państwa wspólnie z, właśnie z Adamem Bodnarem i ze Szczepanem Twardochem i będziemy właśnie mówić już o pewnym sukcesie, czyli o podjęciu tej rezolucji przez Parlament Europejski. Na tym oczywiście e, pracuję w, w, w Parlamencie Europejskim. Dodatkowo chciałbym powiedzieć, że e, napisałem i wysłałem list do wszystkich przedstawicieli partii politycznych w Polsce, do partii opozycyjnych w sprawie właśnie uznania języka śląskiego za język regionalny. E, oczywiście mam tutaj wsparcie liderów lewicy. Wysłałem także list do pana przewodniczącego Donalda Tuska, pana przewodniczącego Władysława Kosiniaka-Kamysza i do pana Szymona Hołowni i liczę na pozytywny odzew i na uznanie w końcu języka śląskiego za język regionalny w przyszłej kadencji polskiego parlamentu. I liczę także na to, że to będzie po prostu sprawa, która połączy zjednoczoną opozycję i język śląski zostanie w końcu uznany za język regionalny. Dziękuję bardzo. Jasne. Ja, pani redaktor, robię swoje w Parlamencie Europejskim. Wszystko tak naprawdę rozpoczęło się od tej mojej e, przemowy w języku śląskim w grudniu dwudziestego roku. Wtedy, jak e, Pani wie, udowodniłem, że język jest, że język śląski jest językiem, bo tłumacze polegli na tłumaczeniu tego języka na, na angielski. E, bardzo się cieszę, że pani zorganizowała taki koncert. Ja także robię wszystko, co w mojej mocy, jeśli chodzi o promocję śląskiej kultury. Bardzo się cieszę, że Zbigniew Rokita, jego fenomenalna książka Kajś otworzyła bardzo wielu Polakom oczy na, na, na w ogóle sprawę śląską, na historię Śląska. Rozdaję tą książkę na lewo i prawo, tak w Parlamencie Europejskim, jak tutaj w Warszawie i widzę, że po prostu ta atmosfera jest coraz lepsza, bo przecież to nie chodzi o jakieś em, separatyzmy czy, czy, czy promowanie jakiejś odmienności, to chodzi po prostu o to, żeby Ślązacy, którzy są lojalnymi obywatelami państwa polskiego, mogli też pielęgnować po prostu swój język, bo jak wiemy, nasze bajtle przestają godać po prostu w języku śląskim i chcemy, żeby po prostu to nie ustało i żeby język śląski był dalej kontynuowany. Ja muszę powiedzieć, że y, zobowiązałem się kiedyś mojej babci, która, która po prostu w latach sześćdziesiątych była bita linijką po rękach za używanie języka śląskiego w przestrzeni publicznej, dokładnie w szkole podstawowej, że tą sprawę doprowadzę do końca i jestem tutaj także jako wysłannik po prostu mojej świętej pamięci babci, żeby tą sprawę w końcu dopiąć i spiąć i spinam to z perspektywy oczywiście Parlamentu Europejskiego, współpracując oczywiście z polskim parlamentem, bo tutaj tak naprawdę jest klucz do załatwienia tej sprawy. To jest sprawa absolutnie polityczna, bo, bo po prostu brakuje tej woli politycznej w Warszawie, ale liczę na to we wszystkich opcjach, ale liczę na to, że po prostu w przyszłej kadencji polskiego Sejmu, a tak się składa, że my w Parlamencie Europejskim dalej będziemy, że tak powiem, jeszcze te, ten rok dłużej, będę oczywiście naciskał także w, przyszłym, w przyszłej kadencji polskiego Sejmu, żeby tą sprawę dopiąć do końca. Dziękuję.
Chcielibyśmy wszystkich przekonać, że różnorodność, jaka jest na Śląsku, tylko wzbogaca Polskę i nie trzeba z tym walczyć.
Oczywiście, nawet motto Unii Europejskiej jest zjednoczona w różnorodności. Zresztą ja w tej rezolucji nie tylko jakby nawołuję, żeby polski rząd i polski parlament uznał język śląski za język, ale także jakby informuję Komisję Europejską o całej sprawie i o tym, że właśnie istnieje język śląski, że potrzebuje wsparcia także europejskiego. Dziękuję bardzo.